Witajcie moi najukochańsi widzowie w kolejnym odcinku The Sims 3. Oni są w tak złym nastroju przez przypadek zupełnie, bo zapomniałam spauzować gry, gdy musiałam na chwilę iść, bo mama mnie wołała i przez to to wszystko, ale ja się obiecuję, że wami zajmę zaraz i jej słowo daję, że będzie wszystko w porządku, tak jak powinno być. On dostał awans, nastrój ma potworny wręcz. Dobra, zyski z kurortu, bo kurort. Ja was wszystkich poprzyjmowałam już do znajomych. Było tych zaproszeń około tam chyba 270 parę. Więc naprawdę było to niezłe wyzwanie. Będę sobie popijała troszeczkę. Musicie mi to wybaczyć, ale po prostu jestem... Tak mi się piciu chce ostatnio, a zrobiłam sobie przepyszną herbatkę waniliową. Jest naprawdę rewelka, więc mogę wam polecić z Rooibosa herbatkę. O, mam dwie nowe propozycje. Ja, wiecie co, wczoraj skończyłam o 3 nad ranem was przyjmować, a dzisiaj znowu rano miałam <laughs> 25 propozycji. No i tak to właśnie wyszło wszystko. Ale dobra, moment, co tam? O podwyżkę. Uzyskaj relację przyjaciółka z Simem. Bo oczywiście, że przyjmuję to zlecenie, znaczy zlecenie. Wiecie, co ja przyjmuję, nie? Dobra, to moje nieznośne dziecko sobie śpi, to niech sobie śpi. Mój kot tam z tyłu, Fantunia, tfu, Tosia sobie się bawi korkiem. Zakrętką. Zdań za to, że... Jezus Maria, co ten kot robi? Nie, nie drap mnie tu z tyłu. Więc mam taką siatkę, wiecie, na krześle. I ona lubi mnie tam drapać bardzo. Zaraz zajmiemy się naszym źrebaczkiem, bo nasz źrebaczek, on się czuje samotny bardzo, niedopieszczony. Dlatego osiodłamy go sobie szybciutko. Oj, kałużę mamy, zobaczcie tutaj. Oj, oj, koteł mi się władował na kolana, ale to nic. Damy sobie jakoś radę. No, a dobra, osiodłał się, a możemy się na nim przejechać? Szczotkuj, nie możemy się na nim przejechać. Ale możemy... Co ja mówię? Co on chce? Co on robi?
Czy ten kot może się uspokoić? Ja się kota pytam, przepraszam bardzo. Jezus Maria. Łazisz gdzieś tu już na dół. Oj, sorry. To właśnie był mój kot, który się uczepił walizki, która tu stoi. Przytul, bo on coś nie umie chodzić w tym. Dobra, prowadź konia, opieka. Prowadź konia. No, dawaj. Poprowadź konika ładnie gdzieś. Aha, siku musisz zrobić. Super. Świetnie. Po prostu. Zaraz nie galopuj w koło, tylko tu właśnie karm z butelki. Nie prowadź konia. Najpierw karm z butelki, to chciałam powiedzieć. Tak właśnie zauważyłam, że tym drugim piesełem coś nam się nie wychodzi zajmowanie. Jezus, ja was bardzo przepraszam. Znowu telefon gdzieś tu miałam w okolicy. Ale ja już go przełączam w tryb samolot.
Hopla.
Wiecie, bo telefon jest mi niezbędny przy nagrywaniu do pilnowania czasu.
Shama.
Ale dobra, już nic nie powinno wam brzdąkać, a jeżeli wam brzdąkało przez chwileczkę, to przepraszam was bardzo.
Ishabala. Uska Kumala.
O, świetnie. Carmen już nie tęskni za mamą. No, najlepszymi przyjaciółmi. I to jaką oni mają relację w końcu, bo już zgubiałam.
Au.
Najlepsza przyjaciółka na zawsze.
Balu.
No i świetnie. Świetnie, że taką mają.
Naskobushka.
Wzmocnienie, zgań za to, pochwal. Zgań za to, że jest krną brna.
Uh-huh.
Ma nie być krną brna. Opieka, szczotkuj.
Lots of Dre Steam.
Zabawa, ścigaj. Wszak konia trzeba ścigać. O, mój kot się odzywa. Oczywiście, bo jak żeby inaczej.
Oh.
Co tam dostała sumę za urlop płatny.
Uji.
Mój Bobo jest głodny. Co on chce? Grać w klasę. Świetnie. Dobra, ty się już nie ścigaj, tylko idź swoim dzieckiem. A, dziecko śpi. Dobra, a póki dziecko śpi, to ja się nim zajmować nie zamierzam, sorry.
Shela.
Dobra. Teraz trzeba się maluchem zająć, piesełem malutkim. Bo u niego jest samotnością, jest strasznie, jest głodniutki taki. Opieka, o, obudź się najpierw, no. Opieka, uczucia, mów, gładź. Trzeba się nim zająć, pewnie, no. Jakże to tak? Jakby to będzie fajne, cudowne piesy. Co to jest och?
Oh, Kibu.
Nie wiem, co to jest och. Skończył pracę i zarabia teraz świetnie.
Chamu.
Oj, co jej?
Moi.
Zabawa. Ścigaj. Pościgacie się? Dobra, jest głodniutka, to niech sobie zje. Czy nie, sobie nie zje?
Oh, Ujara.
O Boże, o ty wyglądasz w końcu jak prawdziwy lekarz. Idź się wykąpać, bo po prostu walisz jak... O, dziecko wstało.
Dziecko wstało, to trzeba dziecko nakarmić, bo dziecko zaraz mnie tu zabiorą. Co temu jest znowu? Wariuje. Nie ma co niszczyć, no ale przecież ma gryzaczki i inne rzeczy. Boże, jakie to dziecko jest brzydkie niesamowicie.
Istima.
To się aż w głowie nie mieści. Ale słodko się łapkami opiera. Jaki słodziaczek. Naprawdę cudny, cudny piesek.
Yashibali.
Dobra, to tak, to my tutaj nakarmisz, nakarmisz. Dziecko pięknie nakarmione będzie, tak. Może tylko nie mamy nocniczka, to może nauczymy, kupię ten nocnik i będziemy uczyli korzystania z toalety to dziecko, bo chyba, że teraz już nie ma korzystania z toalety. Wiecie, że ja już nie pamiętam, kurczę blade. Za Chiny ludowe nie pamiętam, wiecie? Dobra, na razie to zostaw. Nie, no nie zostawmy. Ale mam brudny kibel, straszny, Boże. Aż mnie zmroziło to. Dobra, może uda się dojść do umywalki. Umyj ręce na razie. Da radę? Da radę, spokojnie. Sprzątnij to posprzątaj. Dziecię ci zje. O. Simka dodała wspomnienie. Znaczy Simka Nati dodała wspomnienie, tak konkretniej rzecz ujmując. Te się dobrze miewają całkiem. Ja popiję herbatkę. Ale usyfiony blat. Tragedia. No i dzieciak już się upomina. Co to? A, księżyc w pełni, dobra, spoko. Daj dziecku jeść. Ucz korzystania z toalety. Mogę? Nie mogę chyba. Dobra, ucz. Ucz mówić na razie. Na razie nauczymy mówić i za chwilę. Co to tam? Otrzymałam prezent. O Jezu, ile tych prezentów. Przyjmij. Przyjmij. Dziękuję bardzo, dziękuję. Naprawdę nam jest bardzo milutko, jak otrzymujemy w ogóle takie wiadomości, że <laughs> tak, 14 listopada na pewno będzie odcinek, ponieważ odcinki są codziennie. Ja przyjmę te prezenty i dzisiaj jeszcze w odcinku obiecuję, bo ostatnio zapomniałam, jestem sklerotyczką. Po prostu.
Naprawdę jestem sklerotyczką. Nie gwarantuję, że prezenty dostaną te same osoby, które teraz mi wysłały. No ale sami widzicie, że prezentów można wysłać 5 dziennie, a ja dostaję ich, o, widzicie ile. Sami widzicie, także... No. Dziękuję, że świetnie prowadzę serię. Nie sądzę, żeby szybko skończyła się seria Sims 3, ale nie wykluczam. Chociaż wiecie co, zostawię Simsy podstawowe, nie zapominajce. Jednak tam nie ma aż tyle do roboty, żeby wiecie co zrobić, żeby skończyć, no żeby nie skończyć tej serii po prostu po minucie, nie? Ciekawe, jak temu naszemu dzieciątkowi pójdzie nauka mówienia. Jest mega brzydkie dziecko, po prostu nie mogę na nie patrzeć wręcz. Jak ktoś do mnie dzwoni, nieważne kto.
Ikila. Pansa.
Jak błaga o jedzenie, przecież tu jest jedzonko w tym.
Paduki Bijavola.
Napełnij miskę.
Kriaki Neb Neb.
I telefon mi dzwoni, tylko to wiemy teraz, nie?
Varaski J Zirkala.
Dobra. Teraz pozostaje kwestia tej przyjaciółki z Karolina, jaka ich taka. To będzie, to może być wyzwanie, <laughs> powiem wam, bo naprawdę nie mam, ale dobra, nie mam pojęcia chwilowo. I mam 6000 już, zobaczcie, jak fajnie. Dobra, Karolina Ichtacka. Ichtacka. Dobra, może domy przyjaciół. No to jest nasz dom, tak? No to wiem, tak, że to jest nasz dom. A domy, przepraszam bardzo, naszych przyjaciół są gdzie? Oj, co się tu dzieje? Jezu, dorasta koń mi dorasta! To jest jakiś zombie. A tu dorasta koń. Jest już dużym koniem, się wzruszyłam, naprawdę. Carmen Renesans osiąga dorosłość, tak. Już aż zwątpiłam, wiecie, w to, co oni tam pokazują mi. Dobra. Okej. Jezu, Carmen jest już dużym konikiem. I dzielnym konikiem przede wszystkim, że się nie boi tak spać tutaj na dworku.
Tregi Zika Papa. Bansa.
Rży jak cudownie. Nam się gra przycięła. <laughs> Ale wiecie co, nie do Simsów to trzeba mieć naprawdę anielską cierpliwość, ale to wynika po prostu z tego, że ta gra jest przeładowana dodatkami w przeciwieństwie na przykład do Minecrafta. W Minecrafcie świat renderuje się na bieżąco, a tutaj wszystko musi być wyrenderowane od razu i chociaż czasami się wczytuje poszczególne parcele, to tak naprawdę cały świat powstaje od razu na bieżąco, nie?
Bunkabush. Oh. Figolork.
Ale to widać i wy to widzicie, ja to widzę. No po prostu, no widać, no i już. Nie wiem, tylko mówiliście mi, żeby zmienić ustawienia grafiki na średnie, ale to nic nie da, to i tak się będzie wieszało.
Upanubi Zirkula. Striava Bishavola.
Więc ja nawet nie próbuję tego zmieniać, wiecie.
Neb Neb.
No, zobaczcie, nic nie robię. Tylko jest jakaś akcja wywołana przez grę i zobaczcie, że gra się sama wiesza. Jezu, muszę się przysunąć bliżej, bo mnie tu wszystko boli od tego nachylania się. Mam teraz tak ustawione, że muszę kółkami od tego,
Ah, Hibnak.
kółkami od krzesła celować taką przestrzeń między biurkiem a komputerem.
Bunkabush. Oh. Varaski
No i tak to wygląda, dobra.
Bijavola.
Jest to, o, zobaczcie, wstał, znowu się przycięło. No to nie ma rady na te Simsy po prostu. No nie już. Nie da rady w życiu. Dobra, jak tam to dziecko? Jak długo ono będzie dzieckiem?
Neb Neb.
6 dni. 6 dni?
Ebaneb.
Serio? 6 dni?
Yushuki Zirkala. Pruda.
Oni staną się dorośli przecież, nim ona się dorośnie.
Chachi Rork Neb Neb.
Czy ja nie zmieniałam sobie długości życia Simów?
Bansa. Bajiki Bijavola.
Przez przypadek? Czy moje dziecko ma brudną pieluszkę właśnie?
Bombagleam.
Oczywiście, że ma. Boże. Do kogo telefon dzwoni? Do niego.
Figolork.
To odbierz ten telefon. No, odbierz. Kto to tam dzwoni? A, bo to jest 23 jakoś, nie? Jak ona się nazywa? Ferzofen to... Jana Spencer. Przecież my nie znamy takiej Karoliny żadnej i coś tam. Ich taca. Ich taca. Taca ich, no przecież wiadomo, <laughs> wszystko jasne. A co on tu chciał? Obserwować niebo pod gwiazdami, tak? Znaczy obserwować niebo pod gwiazdami. Co ja mówię w ogóle? Oczywiście jaki słodki, nieporadny szczeniak. Po prostu uroczy. To jest tak urocze, że aż urocze, no. <laughs> Jak nie wiem, jak to określić inaczej.
Dobra, bierzemy kąpiel i idziemy Lulu, bo przecież nie ma co. Dzieciałowi się nie chce spać za bardzo, ale z drugiej strony od kiedy dzieciom chce się spać? Szczerze mówiąc, to jest bardzo dobre pytanie i może wy mi na nie odpowiecie, bo to byłby rozsądny pomysł naprawdę, gdybyście mi odpowiedzieli na to pytanie. Bo sama nie wiem, powiem wam, nie wiem. No nie już. Zobaczcie, tu na balkonie będą fajne rzeczy, jak to dziecko dorośnie. Tylko wiecie, no łóżeczko będzie musiało być. I wszystko. Czego ty idziesz do tej lodówki? Śpi? Czemu do 5:00? Oj, chora jest. Czemu ona jest chora? Bez sensu. Śpi do pełnego wypoczynku. Jak o 12:00 się ten, to nic ci nie będzie. Czemu tu nawet zombie są w tych? Bez przesady. Czemu nawet zombie w tej grze są w kostiumach <laughs> kąpielowych? No dobra. Elzewira zaczyna czuć się chora. Ale to może jej mąż da jej zastrzyk. Nie daje zastrzyku, przynajmniej na razie. A szkoda. Posprzątasz sobie. Podasz śniadanie, naleśniki. Skąd to się tu pojawia? Przepraszam bardzo. Co jest GPL N F F F F? Nieważne. To jest nieistotne zupełnie. Dobra, czekamy, aż oni się przebudzą i obudzą. Mam nadzieję, właśnie miałam mówić, że mam nadzieję, że gra się więcej nie zatnie. I co właśnie zrobiła? Się zacięła. No, ale to mniejsza o to. Do tego trzeba się po prostu co? Przyzwyczaić. Nic się na to nie poradzi. Ta zaczyna czuć się chora, zwierzątka nam wariują. O, kuń nam się obudził, zobaczcie, jak fajnie. O, jaka skała tu wyrosła. Ale cudna. O, koń nam się zsiurał, zobaczcie. Koń nam się zsiurał, czy co to w sumie, bo nie wiem. Bo w sumie to zgłupiałam trochę i teraz to już się zastanawiam. Co ona robi, pije? Co ona z kałuży pije, czy co? Samochód przyjedzie za godzinę, a ona ma jeszcze urlop? O Jezu, nie ma urlopu. Poważnie? Fatalnie. Dobra, nie, to wstawaj już. Nieważne, że się nie wyspałaś, ty masz do pracy iść, to idź do tej pracy, tylko boję się, co opiekunkę ma sobie przytagować, przytachać. No ciężko będzie chyba.
No dobra, dawaj do tej roboty, zasuwaj. Przecież chora jesteś. No ale dobra, trudno. Tylko co będzie z małą, no? Może dobrze, że i to 8 dni jest. Przynajmniej szybciej się nauczy, nie mówić, chodzić, cokolwiek. A fajny to był czas. Jak się nic nie musiało robić. Kiedy on ma? On ma za 3 godziny zaczyna. Może niech on zadzwoni po opiekunkę. Usługi. Zadzwoń po usługi. No bo wiecie, z drugiej strony to tak głupio by było dzwonić w ostatniej chwili i się spóźnić do pracy, nie? Trzeba będzie
Oh, Total.
jakoś według grafiku sprawdzić. Opiekunka dla dziecka. Dzwoń.
Sos.
Samochód będzie spokojnie. Przyjadę najszybciej jak się da.
Oh, Sao, Ripnor, Word.
Odbierz zyski. Pomocy, osiągnięcie, zobaczcie, odblokowałam cudownie, świetnie. Ten jest głodny, to może on sobie jeszcze zrobi naleśniory w tym czasie. Chociaż auto ma być za godzinę, tak? To jak auto będzie za godzinę, to my chyba nie za wiele zrobimy w tym czasie, ale dobra, może nam się uda.
Nugo, Churtok, Nort.
To jest opiekunka.
Oh.
Że niby to jest opiekunka. A mój dzieciak co robi? Śpi? A Boże, niepotrzebnie kliknęłam to, ale dobra. Może podlizuj się przełożonemu. To zawsze pomoże ta ocena. Ale chyba nic nie pomoże jej z tym nastrojem, jaki ma. No szkoda. Gdzie on miał ten samochód do pracy, że go tak przypiliło, że tak powiem. No i ciekawe jak ta opiekunka. No ten się cieszy, że jest w pracy. Atrakcyjne towarzystwo. Skąd on ma atrakcyjne towarzystwo teraz? No teraz ma, że lubi pracę i w pracy jest i pracuje. To tutaj jest po prostu już... A nie no, coś jej tam rośnie chyba. Tak patrzę. Coś jej urosło w międzyczasie. Mogłaby coś zjeść w tej pracy. Przecież jedzą normalnie chyba, nie? No, na pewno jedzą przecież, no bo wiem, że jedzą. Teraz jej urosło. No coś tam niby rośnie. Nie wiem, czy ona dostanie dzisiaj ten awans, chyba nie.
O, zjadła, zobaczcie. To jest już całkiem niezłym nastroju, oprócz tego, że jest chora. Mamy szansę dostać awans, zobaczcie. Nie, dobra, nie, ale podlizuj się przełożonemu. To jest zawsze dobry sposób na awans, nie? Zdobądź wdzięczność szefa, wyręczając go w tym. Zawsze ocena tego pracy wzrośnie, a może dostaniemy właściwie jeszcze awans, no bo awans chyba zależy od oceny pracy, prawda, a nie od... Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale to może mi się tylko tak wydaje.
Why myself?
Co tam ona może zrobić? No dobrze by było, jakby ten awans został. Ona jest w ogóle na pierwszym poziomie, tak? No na pierwszym, a on jest na trzecim, drugim. Też dobrze. Zawsze spoko. I jak to tam będzie? W końcu. Trzeba będzie... O, kto dostał co? Elzewira dostała podwyżkę. Świetnie. A, dostała podwyżkę 6 na ten, a awansu nie dostanie. No dobra, no cóż, przeżyjemy. Ale on dostanie awans. A ona też dostała awans. No.
New.
W końcu. I awans też opublikujemy. A co? Się będziemy, nie? Czyściciel basenów, ale mnie interesuje właśnie obsługa kantyny, nastrój, sport. Sport musimy koniecznie, koniecznie poprawić. Nawet nie marzenie wymówek. Dobra, z tą porozmawiamy.
Do you need the Raju give? Oh, Mr. Kazi.
Dobra, nie musimy jej odwoływać, skoro praca jest zakończona. Dziecko się czuje w miarę, więc my idziemy z nim na spacer. Idź na spacer z Moniką Renesans. Tak, prosiliście mnie o spacerek z naszą malutką, więc pójdziemy na spacer z Moniczką. No i zobaczcie, mężu jaki dzielny też dostał awans, tak? No. To wiadomo było od początku, że on dostanie awans. Jest ratownikiem. Świetnie. 2 punkty logiki potrzebuję. Zawsze spoko, damy radę przecież, co my nie damy rady. Mamusia pójdzie na spacer, czy tatuś pójdzie na spacer?
Nie, no to niech mamusia pójdzie, a tatuś niech weźmie pocztę. W ogóle co myśmy mogli dostać w tych... Co tam było? Tu jest list, adresat to Marek, nadawca Ferez. Wiem, że wyska, myślę, że powinien jestem bardzo wesołą osobą, sądzę, że razem będzie nam wspaniale, co? I jeszcze jeden. Bo wiem, że to może po prostu szaleje za tobą, powinniśmy się... Co? Słucham, że proszę, jak? Nie. Dobra, chcesz płacić pieniądze na akcję charytatywną? Przekaż stówę. Stówę możesz przekazać, zawsze. Nie ma sprawy. I poczytać tej osobie do snu. Nie, to tego nie musisz. Spoko. Jedną rzecz potrzebowałam. Oj, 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 oj. Wzmocnienie zgań za to, że jest niszczycielski. I zgań za to, że jest żywiołowy, bo nie będzie mi tu brudził, bawił się w kałużach i nic z tych rzeczy w ogóle, co oni sobie wyobrażają.
Glorb, glorb, glorb. Oh, Fuchi. Cow.
Telefon do nas dzwoni.
Wimp, wimp, wimp.
Halo? Kto tam? Nie?
Yeah, Magda
Jezus, ona go prześladuje, Boże. Dobra, to nic. Wyczatuj pisanie. Pracuj w domu. Po prostu pracuj w domu. Skoro chce pracować w domu, niech mu będzie. A ta z tym spacerkiem nie wiem, gdzie jest, ale kiedyś na pewno wróci. No, mam nową propozycję przyjaźni. Zobaczcie. Przyjmij. Jasne, przyjmij. Nie ma sprawy. I co? I myślę, że możemy się chyba w tym momencie już pożegnać i w następnym odcinku porobimy coś ciekawego. A co to się dowiecie w następnym odcinku? Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!